Cześć! Dzisiaj mamy temacik zawieszeniowy, a mianowicie wymianę sprężyn. Jak to zrobić yy, bez spuszczania oleju yy, z przedniego zawieszenia? No, jeśli chodzi o tylne, nie ma takiej potrzeby, co byśmy nie robili. Z przodu też się da bez spuszczania oleju. Fajna sprawa, jak na przykład nie jesteśmy zdecydowani, które sprężyny wybrać, jesteśmy powiedzmy na pograniczu wagi, e, możemy sobie bez regeneracji amortyzatora, bez regeneracji zawieszenia sprężyny podmienić, przejechać się i wybrać to, co nam pasuje. Temat bardzo istotny. Dlaczego? Tak naprawdę każdy z Was, kupując motocykl crossowy, jeżeli nie wiecie, jakie tam są sprężyny, powinniście to sprawdzić. Czasami nie ma takiej możliwości, szczególnie jeśli chodzi o sprężyny przednie. Wtedy musimy oddać sprężyny po prostu do pomiaru i dobrać odpowiednie pod swoją wagę. To jest tak naprawdę podstawa, żeby zawieszenie dobrze pracowało. Zanim zrobimy jakieś settingi, inne rzeczy, będziemy je modyfikować. Podstawą jest dobór odpowiedniej sprężyny. Jeśli chodzi o przód, opcje są dwie. Yy, tu mamy Kayaba S S S, bardzo popularne zawieszenie, Yamaha je stosuje od lat, yy, Honda stosowała, Kawasaki stosowało i zaczęło stosować z powrotem. Generalnie o to chodzi, że jest to zawieszenie dwukomorowe yy, i jeśli chodzi o ten zawias, jest to troszkę bardziej skomplikowane niż yy, przy jednokomorówkach. Dlaczego? W środku mamy kartridż, który jest przykręcony tutaj na dole, sprężyna jest na dole, także musimy tak naprawdę cały ten kartridż wyjąć, bo sprężyna od góry jest podparta właśnie na nim. Tu mamy podporę sprężyny, zresztą zaraz zobaczycie. No jak do tematu podejść? Zaczniemy sobie od tego, żeby ten kartridż dało się zdemontować. Także łapiemy sobie zawiasik za dolne mocowanie. I tak, teraz kolejna istotna sprawa. Musimy regulację odbicia rozkręcić na maksa. Dlaczego? Zaraz Wam pokażę w międzyczasie. Odkręcamy sobie odbicie, liczymy ilość klików oczywiście. Ok, mamy dwanaście yy, od minimum i odkręcić możemy dolną śrubę. Ok, mamy ją. Takie sprytne urządzonko. Generalnie jak jesteśmy wyposażeni w klucze do zawieszeń, Generalnie jak jesteśmy wyposażeni w klucze do zawieszeń, często jest tak, że z drugiej strony mamy też coś takiego, do czego to jest potrzebne. Muszę tutaj docisnąć zawieszenie od dołu.
Pyk. I blokujemy sobie kartridż, żebyśmy mogli odkręcić kontrę, odkręcić mocowanie. To jest fajny temat, bo to jest z tworzywa, także nie rysuje nam aluminium. W przypadku stalowych czy nawet aluminiowych kluczy troszkę to możemy zruszyć. Nie jest to koniec świata też, ale jednak te tworzywa są moim zdaniem lepsze. Ok, dobieramy sobie kluczyk tutaj do kontry i luzujemy śrubę. I co nam się teraz dzieje? Tak naprawdę do tego momentu nie odkręcaliśmy jeszcze tej śruby, bo ona jest dokręcona do końca na szt- do sztycy. W tym momencie dopiero odkręcamy tą śrubę. I właśnie, to co mówiłem o rozkręceniu odbicia. Jeżeli to odbicie byśmy mieli zakręcone na maksa i byśmy tak złożyli lagę, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że yy, zblokuje nam się tutaj yy, ta regulacja za wcześnie i cały zakres regulacji odbicia, czyli o to, co się tutaj dzieje, to co wciska tą sztycę, nam się przesunie. Także zawsze rozkręcamy do minimum. To możemy sobie wyciągnąć. W tym momencie musimy zakręcić z powrotem kapsel, żeby nie przelał nam się y, olej, z tym, że y, bez samego już tutaj, bez samej sztycy kartridża, czyli wracamy w ten sposób. Od spodu musimy trzymać lagę, żeby nam nie wyjechała. I zakręcamy. W tym momencie warto sobie podstawić coś od spodu, żeby laga nam cała nie wyjechała. Łapiemy sobie w miejscu, gdzie mocujemy zawias w półkach i odkręcamy górne mocowanie. Zawias jest trochę skompresowany, więc powietrze nam uciekło. No i co? I mamy kartridż. Teraz jest warto troszkę odczekać, żeby nam to wszystko spłynęło, żeby ograniczyć do minimum ten olej, który nam tutaj wycieknie. Przygotujemy sobie od razu drugą sprężynę. Mamy tutaj komplecik z bada na większą wagę. Troszkę są sprężyny seryjne pod siedemdziesiąt kilka kilo. Rider waży troszkę więcej. Zawias był niedawno robiony, także jak widzicie, wszystko jest świeże, ładne. Nie chcemy tego ponawiać, chcemy zmienić same sprężynki. I teraz kwestia wyjęcia samej sprężyny. Możemy sobie odpuścić tutaj, zawieszenie złożyć i powinniśmy tą sprężynę sobie tutaj móc wydłubać. Delikatnie, powoli, żeby oleju za dużo nie stracić.
Dobra. Montujemy cały wkład cartridge z powrotem. Możemy sobie górę delikatnie na razie przyłapać, chociaż... I co teraz jest istotne właśnie, żeby zwrócić uwagę, to tak naprawdę powinno nam się nakręcać palcami. I w tym momencie stawia opór. Mamy tutaj szparę między tą kontrą a samą regulacją yy, odbicia. I właśnie o to chodzi, żeby nam się to dokręciło do końca, do sztycy, tą yy, nakrętką tylko kontrujemy. Nie zapomnieć o klikach. No i mamy sprężynkę wymienioną yy, w tym momencie. Drugą lagę akurat w przypadku tego zawieszenia robimy analogicznie, gdyż są zupełnie takie same. Jeżeli byłaby to Showa S F F na przykład, czyli zawieszenie, które ma z jednej strony sprężynę, yy, na jednej ladze kończymy. Tam się troszkę trzeba bardziej posiłować, bo sprężyna jest twarda, ciężko nam będzie w imadle to skompresować. Yy, co w przypadku yy, innych zawieszeń? Yy, mamy tutaj jednokomorówkę na przykład z K T M A, ale w przypadku zawieszenia, w przypadku zawieszenia jednokomorowego, czy to będzie Kayaba, czy to będzie White Power, co to by nie było, tak naprawdę yy, działamy dokładnie w ten sam sposób. Dołem nie zajmujemy się w ogóle. No tutaj ta sytuacja jest dużo prostsza. Akurat w tym zawieszeniu nie mamy sprężyny do wymiany, także pokażę yy, po prostu, jak to wygląda. Odkręcamy sobie kapselek z góry. No i sprężynę mamy praktycznie na wierzchu. Pod spodem jest kontra, tutaj w tym zawieszeniu akurat regulacje są odwrócone, także dobicie mamy na górze. Yy, tak samo rozkręcamy do minimum, sytuacja analogiczna jak tam była z dołu. Tutaj mamy tą kontrę, ściągamy kapsel, wyciągamy sprężynę, wsadzamy nową yy, i po temacie. Tu jest to zrobić dużo prościej, musimy tylko pilnować, żeby właśnie za dużo oleju przy yy, wyjęciu samej sprężyny nam, yy, żeby za dużo oleju nie zgubić. Yy, no i tak naprawdę jeśli chodzi o jednokomorówkę, jest to cała filozofia.
Jak akurat takie zawieszenie trafiliśmy, tutaj aż korci, żeby odkręcić kapsel tą regulacją. To jest regulacja napięcia wstępnego sprężyny. Nie wolno, bardzo często w ten sposób uszkadzamy samą regulację. Potem jest problem, bo ktoś przeciągnie za mocno przy dokręcaniu czy przy odkręcaniu. Jeżeli kolejny właściciel, czy no właściciel, który to robił, chce potem sobie regulację ruszyć, nawet nie wie, w którą stronę tak naprawdę ma kręcić. Także no, to nie służy do odkręcania korka. Odkręcamy tutaj przez te otwory, są klucze tego typu. Widziałem też yy, na cztery szpileczki, yy, także opcje są różne. To jest akurat W P, oryginalny klucz. Także, także o tym również pamiętamy. Yy, no i co mamy dalej? Yy, przód mamy zrobiony, prawda, jak z tylną sprężyną. Tutaj temat jest troszkę bardziej skomplikowany. Weźmiemy sobie zawiasik od K T M A. Czy bardziej skomplikowany od strony narzędziowej, mniej skomplikowany, yy, jeśli chodzi o samą operację, bo tutaj sprężyna jest na wierzchu, nie musimy na pewno zlewać oleju, yy, no ale jakoś ją trzeba skompresować. Niektóre zawieszenia wystarczy rozkręcić tutaj, tak jakbyśmy przestawiali saga. Yy, trochę jest z tym zabawy, czasami jest tak, że mimo yy, poluzowania totalnego nadal nie jesteśmy w stanie wyjąć sprężyny. Także ja Wam pokażę fajny przyrządzik, którym możemy to zrobić bez zmiany saga, bez kombinowania żadnego, tylko po prostu wymienić samą sprężynę yy, i nie bawić się potem w ustawienia. Takie śmieszne urządzonko, dużo jest urządzeń, generalnie są prasy do sprężyn. To jest takie stosunkowo proste, ale fajne, bo bardzo uniwersalne tak naprawdę. Mamy dwie końcówki, to jest końcówka akurat do zawieszeń właśnie z tego typu mocowaniem, czy W P, czy Kayaba, czy Showa. Druga jest odwrotnie tak naprawdę. Tu nakręcamy coś takiego w przypadku Yamahy, yy, gdzie łożysko jest na dole amortyzatora i wygląda yy, bardziej w ten sposób. Yy, no i co, jak to działa? Szczękami sobie regulujemy rozwarcie tutaj. Tak, musimy się wstrzelić, żeby w to, żeby naciskać nawet nie na sprężynę, tylko to dolne mocowanie tutaj. Zaraz będzie fajnie widać, jak to działa. Są różne, y, są różne opcje w przypadku amortyzatorów tylnych, to jest akurat W P. Y, w większości działa to w ten sposób, że musimy sobie skompresować właśnie tą sprężynkę. W tym miejscu mamy drucik, który to wszystko zabezpiecza. Jego wyciągamy oczywiście. Mamy wyciągnięte zabezpieczenie. I co? I lecimy w drugą stronę. I w tym momencie ten pierścień przejdzie nam normalnie przez dolne mocowanie amortyzatora.
I jesteśmy w domu. Wyciągamy całą sprężynę i montujemy nową. Możemy sobie sprawdzić, czy zawieszenie działa. Tak na sucho, bez sprężyny. Coś tam działa, nie słychać powietrza. Eee, montujemy nową sprężynę w analogiczny sposób. Warto sobie tylko oczyścić ten rowek, bo to wszystko nam dużo łatwiej wejdzie. W tym przypadku akurat mamy krótszą sprężynę, także no zapięcie nie będzie żadnym problemem, bo tak naprawdę musimy przestawić saga. Zapinamy sobie pierścionek i regulujemy. Czasami sprężyny się między sobą różnią długością. Zakres regulacji jest bardzo duży, także jeżeli średnica wewnętrzna, zewnętrzna jest taka sama, taką sprężynę możemy zastosować. Oczywiście pod warunkiem, jeżeli możemy po montażu amortyzatora dobrze ustawić sag z riderem yy, i sag na gołym motocyklu. Jeżeli to wszystko jest w zakresie, to tak naprawdę sprężyny jak się troszkę różnią, nie ma to większego znaczenia. O sagu możecie tutaj zobaczyć. Yy, mówiliśmy na ten temat troszkę. Tak naprawdę przy wymianie sprężyny, jeżeli zmieniamy sprężynę na sprężynę innej twardości, z reguły y, musimy pokręcić tutaj samym napięciem wstępnym, nawet jeżeli sprężyny są y, takiej samej długości. Jak widać, nie jest to nic trudnego, potrzebujemy tak naprawdę no, podstawowych narzędzi takich do regeneracji zawieszenia. Chciałem Was uczulić jeszcze o, yy, z tematem imadła samego. Są tu szczęki aluminiowe, yy, no i to jest podstawa, jeśli chodzi o zawieszenia. Stalowymi szczękami nie tykamy niczego, tak naprawdę y, zawieszenie jest praktycznie w całości wykonane z aluminium, y, także w takie szczęki warto się zaopatrzyć. Generalnie wiadomo, że najłatwiej taką sprężynę w przypadku przodu wymienić przy samej regeneracji, wtedy wszystko mamy na wierzchu. A ja Was chciałem zachęcić, żeby te sprężyny faktycznie dobierać. Yy, niestety yy, cenowo nie są może one jakieś mega, mega tanie, ale to jest po pierwsze Wasz komfort, bezpieczeństwo. Yy, jeżeli te sprężyny nie są dobrane odpowiednio pod Was, to tak naprawdę uniemożliwia Wam to szybką jazdę, rozwijanie się i tak dalej. Także no jest to sprawa priorytetowa. Wiem, że bardzo dużo osób myśli już o settingu, jakichś modyfikacjach zawieszenia, nie wiedząc tak naprawdę, jakie mają sprężyny, nie mając pojęcia, czy to jest pod ich wagę, yy, czy nie. My stosujemy sprężyny Bad Racing. Jeżeli potrzebujecie pomocu, pomocy przy doborze sprężyny, jeżeli potrzebujecie sprężyn, możecie śmiało do nas pisać, czy mailowo, czy na Facebooku, jak tam Wam wygodniej. Na pewno pomożemy i tak jak mówię, to jest podstawa. Zachęcam chociaż się upewnić, czy sprężyny mamy dobrane dobrze. No i co, kolejny odcinek dobiegł końca. Jak zwykle yy, zachęcam do odwiedzania naszego Instagrama, Facebooka, tam macie jakieś aktualne yy, informacje odnośnie i naszego serwisu, i tego, co yy, my robimy, odnośnie szkoleń yy, prowadzonych przez Koziego. Yy, także zachęcam serdecznie, subskrybujcie oczywiście nasz kanał. Yy, no i co, widzimy się niebawem.
Super.
No, dobra. No to lecimy.
No to dawaj.